Ja jestem Alsonn i witam was w pierwszym odcinku z serwera szefy kropka p l. Tym odcinkiem zaczniemy sobie serię od zera do szefa na trybie Kit P V P. Nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z tej serii. I co? Ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do głównej części odcinka. Dobra widzowie, my już jesteśmy na trybie Kit P V P. Tak jak mogliście zauważyć, mamy spędzony na serwerze jeden dzień i siedem godzin. Jest to spowodowane tym, że grałem już sobie z znajomymi i z klanem Storm. Jeśli byście chcieli dołączyć do klanu, więcej informacji macie pod koniec odcinka. A w tym pierwszym odcinku serii od zera do szefa na szefy kropka p l spróbujemy zrobić Killstrike dziesięć, zdobyć cały set Protection dwa i miecz Sharpness dwa. Aby łatwiej nam się zaczęło, mamy klucz do skrzyni epickiej z nagrody za Discord oraz buteleczki z expem i kruszone odłamki, które zdobywa się z zabijania graczy i skopania rud i sprzedawania ich u górnika. Co my sobie otwórzmy kluczyk i zobaczymy, co nam wleci. I wleciał nam Chef Box! Co jest? Wleciał nam Chef Box, czyli najlepszy drop ze skrzyni epickiej. Co się stało? Mamy Chef Boxa. Otwieramy go. I mamy trzydzieści cukru. Najgorszy drop, jaki mógł nam wylecieć. Ale mo-, no ale mogło być też o wiele gorzej. Przykładowo tutaj klucze epickie, ale sz-, sam Chef Box, że, że nam wyleciał, to bardzo dobrze. I co? Widzimy się, jak już będziemy na piw. Powinniśmy go zabić. I go zabiliśmy. Bo miał Golden Apple. Tutaj sobie zbierzmy. Miał również miecz. Miał kruszone odłamki, o których wam mówiłem na początku filmu. Dwa za zabójstwo. No, tutaj jest jakiś delikwent. Więc pójdźmy do niego tam. On nas nie widział albo nas nie słyszał. To będziemy mieli... Okej, totem. I go zabiliśmy. Dobra, tutaj mamy kolejne trzy osoby. Więc byśmy, że go podwalili z kusz albo coś. On się zregenerował.
No i go <laughs> zabiliśmy z kuszy. Mamy już dwa zabójstwa w killstrike'u z dziesięciu, czyli jeszcze osiem nam zostało. Mamy gościa, może go zabijemy. No i go zabiliśmy. Jeszcze siedem. Ten nam gościu w nas strzela, ale mamy banię. Ten też powinien umrzeć. On i założył totem sobie. I maloła. Więc postrzelajmy w niego. Trochę się nas bił jakiś gościu na plecy. Nie mam nic do wyleczenia się. Bierzmy sobie wodę. Zróbmy tak. Woda go spowolniła. A my sobie zbierzmy stąd mięska. O, mamy miecz na sharpness dwójkę. Dobra. Potrzebujemy jeszcze jednej bani, jednej spodni i dwa razy buty. O dobra, tutaj się biłem. No i zabiliśmy trzecią osobę. O, i są itemki, które były nam potrzebne. Ok. Klaty nie potrzebujemy, potrzebujemy buty. I mamy buty. To są akurat drugie buty, więc jeszcze tylko sześć zabójstw i bania i będziemy mieli zadanie zaliczone. To mamy wszystko, co potrzebujemy. A tu nasz sojusznik z klanu. Hmm, Okej, pomóżmy mu. Kawasima, pozdrawiam cię serdecznie, jeśli oglądasz ten odcinek. Dobra, dawaj go. Aj, przestrzeliłem go. No rob. Pomagam ci. A, się z nim. O, mamy kolegę Beseta. Go sobie zabijmy. I go już zabijaliśmy. Jakieś orbitkę.
No i mamy kolegę w łebie. O kurde. No i zabiliśmy. Okej, zagrajmy na czas. Aż, aż przyjdzie nasz sojusznik. O, tutaj mamy jakiegoś pawoka, który powinien być ła- łatwym kilkiem. O kurde. Nie wiem. Okej. No i zróbmy tak. No i jesteś nasz. Dobra, zabiliśmy go. A, to są łatwe kilki. Pierwszy zabity. Dobra, mamy jakąś Panda Enjoyer. I on też raczej będzie chciał nam oddać. To jest cheater, ponieważ ciągle trzyma tarczę i nas bije. Ale też będzie odpowiadał przed adminami. O, i mamy typa, jakiegoś Japan, co ma banie. I się nie zregenerowaliśmy do końca i przez to nam bardzo dużo bije. O kurde, mamy problem. Była dziura. O, o, chcieliśmy sobie wykopać. To pójdzie. A, dobra, jednak nie. Aha! Okej. I widzowie, widzieliście to? Więc nie wiem, czy wy się ze mną zgodzicie, czy nie, ale ja bym to zaliczył jako ten kill strike, ponieważ był to kolejny cheater na serwerze i, bi i bił mnie przez ścianę, tak jak zauważyliście. Więc ja to po prostu zaliczę jako, żeby miał dalej kill strike, bo tak to ten film by, by trwał bardzo długo. A tak to zrobimy jeszcze sobie dwie osoby i zrobimy seta. Sety.
Dobra, zrobiliśmy ko- kolejną osobę. Water nam siadł. Oho, kolejny odpał, super. Mamy kolejnego cheatera na odcinek. To wi- no i co widzowie, na pięć lajków rozlosuję wam piętnaście cukrów szybkości, a to co mówiłem na początku, aby dołączyć do klanu, wystarczy, że wbijecie na Discorda, który jest podany w, w opisie i napiszecie do mnie w wiadomości prywatnej. Co, ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku, siema.